Drodzy olsztynianie, z pewnością macie już dosyć siedzenia w domu.
My ostatnie kilka miesięcy spędziliśmy na ciężkiej pracy w studio.
I choć z koncertowaniem dalej jesteśmy w lesie.
Koniec z tym. Z naszą najnowszą płytą wypływamy na szerokie wody.
Od dawna marzyło nam się, by wrócić do ludzi. Dlatego już niedługo zagramy koncert właśnie tutaj, w Olsztynie.
Pierwszy koncert. Oczywiście moglibyśmy zagrać gdzie indziej.
Nareszcie wracamy do miejsca, gdzie czujemy się najlepiej, dlatego skończmy z pustkami i spotkamy się tutaj w naszym pięknym olsztyńskim amfiteatrze. 25 lipca zagramy dla Was specjalny koncert z naszej najnowszej płyty Askielawy. Dlatego bądźcie tutaj z nami, to jest nasze miasto i widzimy się wszyscy. Do zobaczenia.
Biegnijcie po bilety!
Póki jeszcze są!